One, two, three, and.
Pokój, dobro, brat Łukasz. Czekamy, za chwilę zacznie się akcja. Są pewne ogłoszenia i czekamy na samochód. Czekamy na samochód, który przyjedzie do nas z potrzebnymi rzeczami. Zobaczcie.
Przyjechaliśmy na cmentarz południowy komunalny, jak co roku. W tym roku pobiliśmy rekord, przyjechało prawie siedemdziesiąt osób, osób bezdomnych i wolontariuszy. W tej chwili rozkładamy sekcję gastronomiczną, no bo wiadomo, spędzimy tutaj cały dzień, więc musi być gorąca herbata, jakaś kanapka. I rozkładamy krzyże, które zrobił nasz wolontariusz Łukasz. Krzyże, które będziemy wymieniać ze starych, które już się nie nadają, bardzo zniszczonych, właśnie na nowe. Zajmujemy się grobami N N albo grobami ludzi, którzy byli na przykład naszymi bezdomnymi.
Z grupą naszych wspaniałych wolontariuszy i podopiecznych Fundacji Kapucyńskiej sprzątamy groby osób, których nikt już nie dba o te groby. Wymieniamy krzyże, wymieniamy pasyjki, grabimy liście, wynosimy wszystkie zużyte znicze, kwiaty, sadzimy nowe kwiaty i robimy tak, żeby grób wyglądał na zadbany.
Kochani, pomaganie jest dobre. Czekam na to cały rok. Jak widzicie, wkręcam, wymieniam znicze, krzyże, wkręcam, yy, wkręcam tabliczki.
Uwaga, to jest najmłodszy uczestnik akcji. Przedstawcie.
Piąty. <laughs> Maksymilian Józef.
Maksymilian Józef. Mam tutaj ekipę artystów.
Witam serdecznie.
Pokój dobro.
Zgłaszamy się, spróbujemy coś tutaj ustawić.
Super, to czekamy na końcowy efekt.
Dobra.
Zobaczcie, niesamowite rzeczy się dzieją tutaj obok mnie i za mną. Osoby, które na co dzień korzystają z naszej posługi w jadłodajni, osoby ubogie, w kryzysie bezdomności, osoby bezdomne. Te osoby też tutaj bardzo chętnie angażują się w to, aby tutaj na cmentarzu pomóc wymienić te stare krzyże, aby posprzątać. Bardzo fajna sprawa, warto to zauważyć, że to są osoby, które nie tylko tą pomoc otrzymują, ale też potrafią się dzielić tutaj swoim czasem, swoją energią, potrafią też dawać innym i angażować się w fajne rzeczy. Zobaczcie, mamy też harcerza z Łodzi tutaj. Jak się, do, jak, jak się dowiedziałeś o tej akcji, powiedz, to jest ciekawe.
Tak, czuwałem. E, przez post na grupie naszej Z H R-owej dwa dni temu bodajże zauważyłem, no i stwierdziłem, że muszę przyjść. Szczególnie, że w Łodzi tutaj, e, mamy podobne pole służby właśnie z siostrami misjonarkami miłości działamy, więc stwierdziłem, że świetna okazja, żeby pomóc.
Super. No. Także pozdrawiamy harcerstwo w całej Polsce.
Za chwilę będzie modlitwa przy krzyżu ustawionym ze zniczy i tą modlitwą zakończymy to, to nasze dzisiejsze wydarzenie.